Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk, Sławomir Ziembiński. Jesteśmy na w dniu piętnastego sierpnia na festynie Marynarki Wojennej. Tutaj pokazują różne sprzęty wojskowe. Za chwilę e, zapoznamy się, co tu jest, nam powiedzą. Dzień dobry panu! Halo? Pomorska Telewizja Narodowa. Co to za wóz jest, może pan powie? E, co to za wóz bojowy?
Nie, proszę pana, to jest e, zwykły pojazd medyczny, tak zwana karetka.
Medyczny. Karetka. I wy tym transportujecie chorych. Z, z...
Chorych, rannych żołnierzy w trakcie ćwiczeń, o ile by taka...
Zdarzają się wypadki w trakcie ćwiczeń? Pan powie?
Proszę pana, nie posiadam kompetencji do udzielania takich informacji.
Aha, takich wywiadów. No ale o tym wozie może pan coś powiedzieć. Co tu macie? Yy, maskę tlenową? Jaki tam sprzęt jest?
Już, już wszystko mówię. Proszę pana, to, to akurat nie jest tajne ani przez poufne.
To nie jest tajne chyba przez poufne.
Eee, ja informacji o rannych żołnierzach nie udzielam, ponieważ...
Dobrze, ale, ale o tym sprzęcie, co pan ma na tym wozie, może coś. Co, jak to wyposażone jest?
Już panu powiem.
Co?
Tak, pod jednym warunkiem.
No.
Pan mi nie będzie przerywał, dobrze?
Już, już, już nic nie mówię. Zamieniam się w słuch.
Dziękuję bardzo. Bardzo bym prosił. Jest to nic innego jak wierna kopia samochodów, które e, są obecnie w medycznych czynnościach ratunkowych w systemie dla społeczeństwa. Jest to nic innego. Jest to e, pierwszy stopień pomocy medycznej, jakiej udzielamy w razie czego rannemu żołnierzowi, oczywiście tylko i wyłącznie w warunkach e, niebojowych. Do warunków bojowych wojsko posiada wielonoszowe pojazdy oraz pojazdy opancerzone na podwoziu Rosomak. A tu, tak jak widać, komplet i wyposażenie jest takie samo jak w warunkach cywilnych.
Standard.
No nie, tu są medyczne czynności ratunkowe. To jest pojazd o standarze S, czyli najwyższej, najwyższym standarze ratowania życia lub zdrowia, plus dodatkowo sprzęt wojskowy, którego na rynku cywilnym do tej pory jeszcze nie ma, tak jak stazy taktyczne czy środki hemostatyczne. Tu akurat my mamy przewagę w tej dziedzinie, posiadamy takie środki, które, których o działania uczą się jeszcze, że tak powiem, karetki cywilne.
Rozumiem. A mam pytanie, czy, czy ratujecie też, udzielacie pomocy cywilom?
Proszę pana, każda jednostka wojskowa ma wydzielone siły i środki do sytuacji masowych lub kryzysowych i oczywiście jesteśmy też do tego przygotowani i przeznaczeni. Niemniej jednak w obecnej sytuacji nie udzielamy takich świadczeń.
Rozumiem. Jak pan ma na imię?
Marek.
Marek. Pan tu jest ratownikiem już długo?
Medycznym.
Medycznym długo?
Ratownikiem medycznym w służbie wojskowej zdrowia pracuję lat piętnaście.
To życzę następnych piętnastu.
To dziękuję.
Ahoj.
Ahoj.
Tutaj marynarka wojenna R P numer czterysta trzydzieści osiem G dwadzieścia pięć. Potężny samochód na dużych kołach. Mają tutaj różne sprzęty gaśnicze. Widać to chyba wóz strażacki. Coś. Przepraszam, przepraszam.
Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa. Może pan dwa słowa mi powiedzieć, o co to jest za sprzęt tutaj? Proszę pana.
No pewnie. To jest ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy znajdujący się na wyposażeniu Wojskowej Straży Pożarnej Komendy Portu Wojennego Gdynia.
Czyli to jest straż pożarna.
To jest straż pożarna, tylko że wojskowa.
Tylko że zielona, nie czerwona.
Teraz są tak, tak.
<laughs> Teraz są zielone.
Teraz, teraz yy, tak dają do wojska zielone auta, nie malują na czerwono, tak, tak wymyślili.
Rozumiem. No bardziej zamaskowane.
No może.
Czy wy tylko gasicie pożary?
Gasimy pożary, nie, nie tylko.
Czy coś jeszcze?
Gasimy pożary, zabezpieczamy procesy technologiczne u nas w porcie różne.
A. Rozumiem. A czy są jakieś chemiczne jakieś wypadki, czy coś też bierzecie w tym udział?
Zdarzają się, zdarzają, ale my akurat takiego specjalistycznego e, samochodu ratownictwa chemicznego nie posiadamy. Jest on na wyposażeniu Straży Państwowej w Gdyni, ale my go nie mamy, nie?
No, rozumiem. Tak. Czyli współpracujecie ze Strażą Państwową też w Gdyni, jeździcie do pożaru, gdyby coś było potrzeba, to was też biorą.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
No.
Jeździmy, wzywają nas, jak jest jakieś... E, najczęściej jak są zalania, tutaj Gdynia, tereny poniżej poziomu morza, zazwyczaj podpiwniczone i...
Aha. No tak, no tam duży wieżowiec jest, no tam go nie zalewa pewnie, ale, ale tutaj te mniejsze y, można przylać, y, jak, jak jest powódź.
No nie, nie, nie. Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Ale generalnie pan już długo w Straży Pożarnej? Może jak pan ma na imię?
dziesięć lat. Daniel.
Panie Danielu, no to wszystkiego dobrego następnych dziesięć lat, żeby, żeby się nie paliło najlepiej powiem, bo gorąco dzisiaj mamy, gorący dzień.
Dziękuję bardzo. Dokładnie. Tak się pozdrawia straży, tyle wyjazdów, ile powrotów.
Okej, no ja sam byłem kiedyś w Ochotniczej Straży Pożarnej w Rafinerii Gdańskiej. Ahoj.
Okej.
Tutaj mamy jakieś T-mobile, inter...
Usadowienia w mapie, tak? Także, także ten, ten system to jest system zintegrowany, czyli on właściwie oparty o satelity, tak? I w tym momencie robi to samo co to, tyle tylko, że to potrzebuje mieć punkt, który będzie miał znane współrzędne, a to nie potrzebuje, ale musi mieć satelity. Także nie da rady.
Bez satelity ani rusz.
Także
Ale po co w wojsku te urządzenia?
pierwsze, do aktualizacji map, tak?
No to już jest okej.
Następną, jeśli mówimy o wojsku, mówimy o marynarce wojennej, tak? Czyli mówimy o portach, o nowych, nowych budowlach, które powstają w portach, mariny i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
To jest nie tylko dla marynarki, również też dla y, cywilów, tak? Czyli dla y, żeglarzy i tak dalej.
No ale to jest, to jest wydział w,
O, dla żeglarzy, sterników.
Oczywiście.
w, w, w tym, w marynarce, który się zajmuje tymi rzeczami?
Słucham? Tak, jest biuro hydrograficzne, które odpowiada za to właśnie, a my jesteśmy jakby wykonawcą wszelkiego rodzaju zleceń przez biuro hydrograficzne. Biuro hydrograficzne
Pojazd podwodny.
Tutaj mamy sonar holowany.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Witam. E, pan Trakowski, pan oficer.
Tak.
E, co to za sprzęt, panie oficerze? Co tu my mamy?
To jest pojazd podwodny.
Pojazd podwodny i tu coś się pływa na tym pojeździe, czy on sam pływa bez, bezzałogowy?
Nie, sam pływa, jest sterowany telemetrycznie. To jest, to jest sprzęt, który chcieliśmy pokazać, bo mamy y, jednostkę, która zajmuje się zabezpieczeniem hydrograficznym.
Sterowany jest. Aha.
Tak naprawdę pomiarami y, hydro. Y, w ostatnich, tak, w ostatnich latach osiągnęliśmy, powiedziałbym, spory postęp, jeśli chodzi o sprzęt, a te wszystkie ważniejsze zadania dotyczące
Hydrograficzny pomiar.
Hydrografii, wyposażenia hydrograficznego realizowane są właśnie w oparciu o sprzęt i wyposażenie Dywizjonu Zabezpieczenia Hydrograficznego. Tu mam właśnie y, obraz poszczególnych sond, w zależności od długości. Robimy sondaż, y, bo tu są chyba najfajniejsze rzeczy, dlatego że akurat mamy sondaż portów. Y, natomiast y, duże okręty y, hydrograficzne większość zadań realizuje w morzu, tam gdzie mamy tory wodne.
Mhm, portu.
Oj, przepraszam, bo ja mam gości.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. A panowie? Co tutaj robią?
Promujemy naszą jednostkę, Dywizjon Zabezpieczenia Hydrograficznego.
Aha.
Jesteśmy z okrętu O R P Heweliusz, marynarz Demczuk Ignaś, pan Mat,
Rozumiem.
Nadgórka.
Mat Górka.
Górka.
Przedstawiamy nasz sprzęt.
Mamy tutaj sprzęt, yy, sonar holowany.
Rozumiem, wy go obsługujecie, rozumiem, na co dzień.
Tak, zgadza się.
Jak to, jak to urządzenie jest bardzo trudne technicznie do obsługi? Czy to się da prosto obsłużyć? Czy to są specjalne i szkolenia?
Czy wymaga, wymagana jest obsługa przeszkolona w, ty, w tym zakresie. Osoby odpowiednie muszą wiedzieć, w jaki sposób go po, podłączyć, w jaki sposób go y, wyrzucić za burtę, żeby go nie uszkodzić. Y, odpowiednie osoby przeszkolone, tutaj podoficerowie, oficerowie obsługują ten sprzęt za pomocą komputera, za pomocą wyciągarki.
Mhm. Rozumiem. To jest bardzo przydatne, bo jeżeli mają być dokładne mapy jakieś i zrobione dokładne pomiary, bo to dno się mierzy, tak?
Zgadza się, dla bezpieczeństwa naszej żeglugi.
Tak jest. No dziękuję. To pewnie na pewno też i żeglarzom się przyda, bo jako sternik morski, no to prawda, chciałem powiedzieć, że no, na pewno te, te informacje nie są tajne, można też się dowiedzieć o tym dnie pewnie i, i na innych mapach, tak, nie tylko wojskowych, prawda? Tak, a pan?
Oczywiście przede wszystkim dla nas sprzęty to pracę naszą, co wykonujemy tutaj, to służy dla bezpieczeństwa żeglugi morskiej. Tak samo jak i, jak i korzysta tutaj marynarka wojenna z tego, tak samo i jednostki cywilne.
Właśnie.
No i na tym to się ogólnie opiera.
Długo panowie w służbie?
trzynaście lat.
Pan, a pan?
Dwa i pół.
Dwa i pół, czyli pan dopiero niedawno, a pan już starszy stop, stop, stopniem, no i stażem przede wszystkim. No bo ja zawsze mówiłem studentom, ja kiedyś na Politechnice uczyłem, że, że praktyka czyni mistrza, bo co z tego, że masz tytuł inżynier magister, to jest za mało, trzeba jeszcze praktykę odbyć.
No stażem, stażem.
U was praktyka to chyba też bardzo się liczy, tak?
No, no cały czas w jednostkach pływających, także przede wszystkim praktyka, praktyka i praktyka.
Praktyka się liczy. Tak. Rozumiem. Wszystkiego dobrego i życzę powodzenia i życzę, żeby pan te trzynaście dosłużył tak jak pan, a panu jeszcze następne trzynaście. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Ahoj.
A, ja dziękuję, aby nie zapeszyć. <laughs>
Dobra. Trzymajcie ten broń na razie. Tutaj mamy jakiś sprzęt specjalistyczny. Dzień dobry panu, Pomorska Telewizja Narodowa. Co my tu mamy za, za urządzenie, może pan powie? No.
Mamy tutaj zestaw przeciwlotniczy P P Z R Grom.
Grom.
Tak, dokładnie.
I co to z tego można, co zestrzelić?
Zestaw służy do likwidacji samolotów, jak i śmigłowców.
Samoloty i śmigłowce, aha. I to tak z ręki sobie, tak, z ramienia.
Dokładnie, tak jak pan teraz stoi z tej pozycji.
To jest ciężkie urządzenie, ile to waży?
szesnaście i pół kilograma.
szesnaście i pół kilograma. A odrzut przy wyrzuceniu tego pocisku?
Nie ma żadnego.
Nie ma żadnego? Nie czuje się?
Tak, już pan pomaga.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co państwo tu robią?
Pilnuję porządku.
No dobrze, a co to za urządzenia macie tutaj takie? Może pani powie, co to za urządzenie, jak to działa nam?
Wyrzutnie rakiet.
Aha, wyrzutnia rakiet yy, i to w kosmos?
Tak.
Lecimy gdzie z tymi rakietami? A tak poważnie?
Na Marsa, kobiety na Wenus.
No tak poważnie to do czego to służy? No, to, no nasi widzowie by chcieli wiedzieć, do czego służy ten sprzęt konkretnie.
A do czego sprzęt wojskowy służy?
Do zestrzeliwania?
Tam, tam jest osoba upoważniona.
No ja już rozmawiałem z tamtą osobą. A, a pani jest tylko osobą, która, która tutaj pilnuje, żeby tego sprzętu jacyś niepowołane ręce się nie dostały.
Nieupoważnioną. Tak, pilnuję porządku.
Rozumiem.
Dobrze, idziemy.
Dzieciaki tutaj oczywiście włażą do tych wozów. Yy, Witam, panie Cybulski, Pomorska Telewizja Narodowa. Co wy tu robicie w ogóle? Co to jest dzisiaj tutaj?
Pokaz sprzętu wojskowego.
Pokaz sprzętu wojskowego z jakiej okazji?
Święta Wojska Polskiego.
Święta Wojska Polskiego. Aha, czyli wy obchodzicie żołnierze święto dzisiaj macie.
Tak.
No to wszystkiego dobrego życzę obecnego działania na rzecz obronności kraju.
Dziękujemy bardzo.
No, panie Grawiński, a ten Star to co to za maszyna?
To jest Starman R W C.
I co tutaj się mieści? Co jaki osprzęt mamy?
To może kolega, bo to kolegi sprzęt jest.
To kolegi sprzęt, no. No to coś więcej na ten temat.
Jo.
Co, o co tu chodzi? To jakieś działo jest? Co to jest?
Nie, to są maszty do anten, jest to węzeł łączności cyfrowej.
Aha, czy tutaj macie połączenia satelitarne, czy jakieś tam?
Możemy odbierać też.
Też możecie, czyli po prostu od was zależy cała łączność w, w jakiejś batalii wojennej, to wy zastępujecie te cywilne łączenia.
Tak. Służymy, tu służymy głównie do zapewnienia łączności dowódcy.
Swoje macie. Dowódcy.
Tak.
Czyli dowódca tutaj z panem musi być blisko.
Znaczy nie musi być, bo mamy wystarczająco sygnał radiowy, taki kabel i możemy, może być daleko od nas.
Powiązany. Aha.
Panu mu zapewniamy łączność.
Połączony, ale, ale wy operujecie tą łącznością. No dziękuję.
Tak, zapewniamy mu dowodzenie. Proszę bardzo.
Powodzenia, a powodzenia życzę, żeby to wszystko działało tylko.
Będzie, zapewnimy.
Okej. Przepraszam bardzo. Tutaj mamy batalion dowodzenia Marynarki Wojennej. Przepraszam bardzo, można? Przepraszam, bo ja Telewizja Pomorska Narodowa. Można na chwilę? Niech, niech idzie. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. Co my, gdzie my tu jesteśmy, proszę pana? Co to jest za wóz?
To jest aparatownia łączności Z W T Jaśmin.
Aha. I co wy, i co wy tutaj w tym wozie działacie? O, tutaj widzę, pani jest. Co to się robi w tym wozie do, dowodzenia? Jak to, jak to dowodzenie przebiega? Mamy tutaj sprzęt, widzę monitory, komputery, tak?
Tak, dajemy internet, telefony.
Tu, tu nawet, tu nawet jest chłodno, bo co tu jest? Klimatyzacja? Tak. Klimatyzacja jest, bo tak dmucha się, czy właśnie, o tutaj dmucha, tędy.
Kontener nagrzał, jest bardzo ciepło.
No tak, ale widzę, że tutaj są warunki sprzyjające do spokojnej pracy. Siadaj, siadaj, będzie dowódcą. No mamy tutaj nowego dowódcę na ten czas, no bo dzisiaj mamy Święto Wojska Polskiego, czyli Marynarki Wojennej też. A to jest Marynarka Wojenna, rozumiem. Panie Krupa.
Tak.
Jasne. I co? I, i to działa wszystko?
Działa.
Musi działać.
Musi działać.
Musi działać.
I nie psuje się.
A pani taka sekretarka tutaj?
Nie.
Nie? To jaki pani ma stopień? Może się pani przedstawić.
Starszy mat. Starszy mat, Anna Jagiełło.
Ale... Aha, właśnie. Starszy mat i tutaj pani operuje tym wszystkim sprzętem. Potrafi pani tutaj tą operacyjną dowodzenie spełniać swoją rolę, tak?
No tak, tak.
Oczywiście, w razie potrzeby. Kiedy takie rzeczy. Ćwiczenia też macie na tym, tak?
Oczywiście.
Działa wszystko, sprawne jest.
Działa.
No, w marynarce wojennej musi działać na tip-top. Dziękuję, życzę powodzenia. Jak długo pan w służbie?
dwadzieścia jeden lat.
No, to pan już wie, o co chodzi. No i przekazuje pan wiedzę tym młodszym, rozumiem.
Oczywiście.
Bo to jest konieczne. Wszystkiego dobrego. Ahoj. Cześć, cześć. Schodzimy z, wo z wozu dowodzenia marynarki wojennej. Przepraszam. Tu jest ten drugi wóz, o którym... Drugi wóz dowodzenia, ruchomy węzeł łączności, podobnie. To żeśmy mówili. Tak to wyglądają te pojazdy, bardzo wysokie klasy. Patrol rozminowania. A tutaj mamy chyba saperów. Patrol rozminowania. Taka porządna firma Iveco. Patrol rozminowania. Tutaj mamy gazik. Oczywiście mamy tu kierowców wojskowych też. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa, cześć. A ty co tam robisz? Też chcesz być żołnierzem? Przepraszam bardzo. Tutaj mamy specjalne urządzenia do rozminowywania. To jest taki sprzęcior. Tutaj specjalne, saper ma specjalne do wykrywania min. O, tutaj różne te. Przepraszam. Mały robot wymagający. O, to jest ekspert. Kto jest od tego wozu saperskiego, przepraszam? Ten pan. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Mógłby pan coś powiedzieć o tym, o tym, o tym, o tym robocie saperskim?
To jest, to, yy,
Co on robi?
to jest robot wspomagająco-neutralizujący.
Co, podejdźmy może do niego, tak? Przepraszam bardzo, przepraszam. O, to jest ten robot właśnie. I, i on...
Tak, robot wspomagająco-neutralizujący służy do yy, podejmowania, niszczenia przedmiotów niebezpiecznych w odległości bezpiecznej.
Oho. To się steruje zdalnie, rozumiem.
Tak, zdalnie sterowany jest. Yy, maksymalna odległość operatora i robota jest do ośmiuset metrów.
osiemset metrów nawet.
Tak.
I potem ten robot, ten ładunek umieszcza gdzie? Bo tam jest jakiś specjalny samochód jest i tutaj.
Można, tak. Można go załadować właśnie bezpośrednio na pojazd.
Do tego samochodu? I tam na tym pojeździe co my tam mamy zamontowane w środku?
Przewozimy, to jest specjalna beczka jest zamontowana, która wytrzymuje wybuch Eee, to jest do trzech i pół kilograma materiału wybuchowego lub do pociski do stu pięciu milimetrów.
Co tam za urządzenie? Beczka, aha. Wytrzymuje wybuchy. Do jakiego mocy? Czyli człowiek jest bezpieczny, kierowca nie zginie.
Tak, jest bezpieczny.
No rozumiem. I to to ładujecie tym, tak? Do, do tego i gdzie zawozicie tym samochodem to?
No, przewozimy to na poligon tam i tam zostaje to zniszczone.
Czyli tam niszczycie te ładunki wybuchowe.
Generalnie sam robot może też niszczyć w miejscu znalezienia, jeżeli...
Ale on nie ulegnie zniszczeniu wtedy?
Yy, teoretycznie nie, bo to się nie strzela, nie strzela się bezpośrednio w odległości tego ładunku, tylko z odległości, także, także też
Też jest pancerny? Aha. Rozumiem. A tutaj ten kombinezon taki widzę tutaj ciekawy. Co to jest?
to jest kombinezon przeciwwybuchowy J I dziewięć. Też służy do ochrony sapera.
A, tu masz, e, widzę.
Chroni przed falą uderzeniową, przed ciśnieniem, ogniem, odłamkami.
Też. Rozumiem. A tutaj ta skrzynka z takimi sterownikami, co to jest?
To jest S R S W, to jest system radiowego sterowania wybuchem.
Mhm.
Yy, składa się z urządzenia nadającego i, i pięciu odbiorników.
Rozumiem. A, te, a ten, te, te tyczka taka tutaj specjalna, o tutaj mamy jakiś niewypał na końcu.
No i manipulator teleskopowy, takie przedłużenie ręki sapera.
Czyli długie ramię sapera.
Tak, do, do, do trzech metrów to jest, to nie, to jest panel, to jest panel sterujący do robota.
Jednym słowem. A ten grill, co tutaj grill robi u was? Grillujecie też? To, <laughs> grill. A to nie jest grill. Ja myślałem, że to grill, a to panel do robota. I tym sobie ten operator tym robotem zdalnie steruje na osiemset metrów nawet zasięgu, tak?
Tak, tak jest.
No dziękuję panu bardzo, panie Klarecki. Pan długo w służbie już?
dziesięć lat.
dziesięć lat i, i panu jeszcze nic nie wybuchło.
Nie.
Znaczy wybuchło, ale kontrolowanie, kontrolowanie.
No wybuchło, ale kontrolowanie, dokładnie.
No bardzo dobrze, dziękuję, powodzenia. Trzymać tak dalej. Ahoj.
Oj. <laughs>
No i w tym sposobem mamy tutaj następny wóz. Idziemy zobaczyć, co tutaj mamy. Pomorska Telewizja Narodowa. Dzień dobry. Co my tu mamy? E, no właśnie, e, proszę pana, niech pan opowie, co tutaj mamy i o co tu chodzi, bo my nie wiemy.
Też bym chciał to wiedzieć.
Tak naprawdę tutaj mamy sprzęt łączności, aczkolwiek ja jestem tylko kierowcą, operatorzy są na zewnątrz, więc bardziej...
Czyli operatorzy operują, a pan kieruje.
Dokładnie, tak.
Znaczy, czyli, ale ten sprzęt chodzi o łączność między poszczególnymi jednostkami operacyjnie.
Tak, łączna jako łączność cyfrowa.
Do zapewnienia łączności między jednostkami.
Rozumiem, rozumiem. Tak jest. Pan też jest łącznościowiec, czy nie? Czy pan taki...
Łącznościowiec.
Też pan jest łącznościowiec, to pana to interesuje. A pani?
Ja żona.
Żona. Żona. Jak to żona zawsze też jest ciekawa, nie? No dobra, życzymy powodzenia. I żeby łączność działała oczywiście.
Oczywiście.
Ahoj.
Ahoj.
No i tak wygląda tutaj no, pokaz sprzętu wojskowego Marynarki Wojennej w dniu piętnastego sierpnia na terenie niedaleko Muzeum Morskiego w Gdyni. Ahoj, pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz, Gdynia, piętnastego sierpnia dwa tysiące piętnastego rok. Dziękuję.